W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, upadam dziś przed Tobą, bardziej niż kiedykolwiek błagając o Twoje wybaczenie, o wybaczenie mi każdej bolesnej rany, którą Ci bezmyślnie zadałam. Wiem, że wisisz na krzyżu przeze mnie, przez moje złe wybory, moje grzechy, przez moją wielką głupotę. Zbawicielu, jestem tak niegodna wszystkiego, co dla mnie zrobiłeś. Tak bardzo mi ciężko, gdy myślę o Twoim cierpieniu, trudach biczowania, cierniem ukoronowania, drogi krzyżowej i Twojej zbawczej śmierci na krzyżu. Tak mi wstyd, że do tego doprowadziłam przez wszystkie swoje ludzkie upadki, każdą moją ludzką słabość. Jezu Chryste, całym sercem, całą duszą i całym moim umysłem adoruję dziś Twój krzyż. Czuwam przy Tobie, bijąc się w piersi, żebrząc Twojego miłosierdzia. Nigdy więcej nie chcę Cię opuszczać, nigdy więcej nie chcę oddalać się od Ciebie. Pragnę tylko tu trwać, trwać przy Tobie, pamiętając o Twojej męce. Jezu, kocham Cię za to, że Ty ofiarowałeś mi największą miłość, największy dar wybaczenia, że uwolniłeś mnie z największej ciemności. Odsunąłeś ode mnie niebezpieczeństwo wiecznej śmierci. Pokazałeś mi to, co ważne. Jezu, kocham Cię i dziękuję Ci za to, że jesteś. Za to, że jesteś w Najświętszym Sakramencie. Za to, że jesteś w moim życiu. Panie, wiesz, że ja nie mam zbyt wiele do ofiarowania. Nic nie jest w stanie wynagrodzić Ci bólu, który dla mnie zniosłeś. Przyjmij dziś jednak to, co mam, moje wielkopostne wyrzeczenia, post ścisły, którego przestrzegam, wszystkie uczynki miłosierdzia, których dokonałam w Wielkim Poście.
Wiem, że było ich za mało. Wciąż tak mało się staram. Ulegam lenistwu. Proszę, Panie, weź wszystko, czym jestem, wszystko, co zrobiłam w życiu dobrego, na ofiarę za wszystkich ludzi na tym świecie, którzy codziennie przybijają Cię do krzyża. Ja również jestem jednym z nich. Przyjmij, Panie, moją skruchę. Wybacz mnie i całemu światu to, co Ci zrobiliśmy. Jestem z Tobą i zawsze chcę być. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!